Bo nie słyszę. Dzieci jesteście? Patrzę tu po ławkach, po lewej, po prawej. Zapraszam, chodźcie wszyscy. Kto stoi w ławce? Tutaj do przodu. Przybywam do was z bardzo daleka. Ksiądz proboszcz mnie zaprosił, bo mówi, że tutaj w Żurominie są bardzo grzeczne dzieci. Czy to prawda? Grzeczni jesteście? Nie słyszę. Słabo. Jesteście grzeczni? Naprawdę? Słuchajcie, ja się bardzo cieszę, ale o matko, ile was tu jest, żebyście mi się tu nie pogniotły wszystkie. Słuchajcie, kim ja jestem? Mikołajem? A skąd wiecie, że jestem Mikołajem? Bo co mam? Bo mam laskę, tak? Mam laskę, co jeszcze mam? Brodę, co jeszcze? Wąsy, a u góry na głowie co mam? Czapkę. Słuchajcie, właśnie tak jak ja wyglądam, wygląda prawdziwy Mikołaj. To, co mam na głowie, to się nazywa mitra. Bo Mikołaj, święty Mikołaj, był biskupem, a nie krasnoludkiem. Krasnoludki to tutaj jest taki jeden krasnoludek, taki elf, ma taką czapeczkę i to są czapeczki elfów. Natomiast biskup, święty biskup, który żył w czwartym wieku, poszedł do nieba i dzisiaj dzieciom, ale bo ja wątpię, czy wy jesteście grzeczni. Ja chciałem wam coś powiedzieć na początek, a wy tak, o. Był świętym człowiekiem i dzisiaj z nieba pomaga nam i przynosi nam różnego rodzaju prezenty. Ja widzę, że tutaj się robi gorąco, ja dużo z wami już chyba nie będę dyskutował, bo atmosfera się podgrzewa, mi też jest ciepło. Więc słuchajcie, za chwilę każdy z was dostanie ode mnie i od moich pomocników tutaj po małym, drobnym, słodkim prezencie. A jak ktoś będzie chciał powiedzieć mi na ucho, co by chciał pod choinkę, to ja później sobie tam stanę przy ołtarzu i posłucham dzieci. Ale będę się pytał, czy jesteście grzeczni, czy pomagacie rodzicom, czy odrabiacie lekcje. Dobrze? Każdy z was dostanie po jednej rzeczy. Jak ktoś dostanie, to idzie już sobie dalej, żeby każdy był, mógł dostać coś, dobrze? Bardzo proszę, moi pomocnicy niech częstują. Idźcie do moich pomocników, ja pójdę do przodu, nie zdeptać mnie, uwaga. A ja pójdę do przodu troszeczkę. O, super. Mikołaj pójdzie do przodu. Uwaga, witam was. Ja tu do przodu, ksiądz proboszcz mi pomoże worek rozwiązać. O, nie, spokojnie, spokojnie, bo jak to się denerwuję. Księże proboszczu, ksiądz przytrzyma mi moją Rozwiązujemy. Uwaga, worek trzeba rozwiązać. Ale spokojnie, spokojnie, bo Mikołaja no już się rozwiąże, rozwiąże. Dobrze. Uwaga, uwaga, poczekajcie. Dobrze. Podbierzemy od razu. O ja, Mikołaj się może oddycha. Słuchajcie. Ja tu siedzę Tomaszowi podam, żeby sobie zapomniał. Uwaga. Ja tu postoję, no. Uwaga. Spokojnie. Uwaga, Mikołaj będzie trzymał, bo zdenerwujecie wszystko. Idźcie, uwaga. Ale jesteście głodni, spragnieni stworzyciela, nawet wam nie mogę rąk tak usłużyć. Ksiądz proboszcz.